Budynek przy ulicy Wrocławskiej we Wrześni w piątek 19 kwietnia stał się miejscem dramatycznych wydarzeń. Pracownicy firmy telemarketingowej BV Call Center ogłosili generalny i bezterminowy strajk z powodu opóźnień w wypłacaniu wynagrodzeń.
Od lutego nie mamy wypłaty. Ja co prawda dostałam zaliczkę 119 zł 45 groszy, bo taką miałam końcówkę. No, są osoby, które w ogóle nie dostały.
Około 30-osobowa załoga zdecydowała się na okupowanie biura aż do skutku.
No, chcielibyśmy tutaj zostać, żeby odzyskać pieniądze, w tym sensie zostać, że jak wyjdziemy, to możemy mieć zamknięte drzwi po prostu. No. Tu ludzie są naprawdę zdesperowani. Jak ktoś w Lombardzie zastawia własne obrączki, żeby dać dzieciom śniadanie do szkoły, no to już nie są chyba żarty.
Pracownicy obawiają się pospiesznej likwidacji biura, ponieważ dzień wcześniej rozpoczęło się opróżnianie pomieszczeń i wywożenie sprzętu.
Kwestia jest taka, że pani prezes dzisiaj przyszła, rozłożyła ręce i powiedziała: i co mam wam powiedzieć? To było jej pierwsze słowo. Ja was rozumiem, ale co mam wam powiedzieć? Ja wiem, że długi trzeba spłacić, ale ja nie wiem, kiedy wam je spłacę. Ja je spłacę, tylko nie powiem wam kiedy. Nie chcę was oszukiwać, dlatego nie mogę wam powiedzieć kiedy. I cały czas jest taka nawijka na kijka, po prostu.
Wrzesińskie biuro firmy zajmuje się telefonicznym zapraszaniem przypadkowych abonentów na konsultacje medyczne oraz pokazy sprzętu związanego z medycyną. Sztandarowym produktem firmy jest tzw. rezonator biofotonowy, który ma stabilizować poziom energii życiowej. Urządzenie to kosztuje około 6000 zł. Pracownicy przyznają, że sami nie wierzą w skuteczność rezonatora, ale i tak starają się zapraszać na pokazy jak największą ilość ludzi, zgodnie z narzuconą socjotechniką.
Zasada jest taka, że trzeba mówić szybciej niż oni myślą po tamtej stronie. Jeśli ja miałem na Warszawę 47 osób w 2 dni zaproszonych, a wiadomo, że każdy przychodzi z kimś, czyli dwóch, trzech, a później mówimy, a później słyszymy, że a wiecie, takie chłopki przyszły, nic nie kupili, takie bydło przyszło i po prostu, no wiecie, zapłacę wam jak będę miała, ale nie mam.
A to państwa wypłata była też uzależniona, jak rozumiem, od ilości zaproszonych osób, tak?
Cała nasza wypłata uzależniona jest od sprzedaży.
Od sprzedaży rezonatora.
Oczywiście, no przecież manna z nieba nie leci.
W obecnym kryzysie firmy wypłaty wstrzymano z powodu niskiej sprzedaży rezonatorów. Nikt jednak nie ujawnia konkretnych danych.
My nie wiemy, jaka jest sprzedaż, bo my nie jeździmy do Warszawy na tę sprzedaż. My jesteśmy tutaj od tego, żeby zapraszać tych ludzi, ale nikt nam nie, no słyszeliśmy, że podobno ktoś okradł przed świętami handlowca, dlatego nie było wypłaty. A może, <laughs> to, no tak, no to zajączek wielkanocny zapewne okradł.
W normalnych warunkach pracownicy zarabiają 3,75 za godzinę. Jak mówią, przy maksymalnej wydajności mogą uzyskać około 500-600 zł miesięcznie.
Może jakby ktoś stanął w odpust w Biechowie z puszką, to by uzbierał więcej przez 3 godziny.
No tak, no tak. Zawód taki żebraka chyba się opłaca. Tutaj jesteśmy żebrakami w garniturach.
Próbowaliśmy uzyskać wyjaśnienia od prezeski firmy, ale ta nie była zainteresowana rozmową.
Dzień dobry, można jeszcze na chwilkę, bo ja chciałem zapytać, kiedy będą wypłaty, proszę mi powiedzieć.
Dziękuję. Przed chwilą panów prosiłam o wyjście.
No to...
Proszę, nie wyrażam zgody. To jest teren prywatny.
A tak mniej więcej kiedy?
Proszę wyjść.
Dziękuję.
Pracownicy po początkowej wspólnej mobilizacji zaczęli opuszczać biuro. Wszyscy jednak zapowiadają, że będą kontynuować strajk w poniedziałek.